Cześć, siemanko, z tej strony Młody. Dzisiaj, no cóż, no, jedziemy sobie z nawozami. Tutaj mamy nawozy. Wracamy sobie i zaczynamy nową seryjkę, no. Oj, oj, co się tu... O Boże, moje worki. O, widzicie. Tak to jest, gdzie się wraca, bo ja tutaj jechałem na stację i se tak patrzyłem na worki i se tak myślałem, gdzie one są, a te worki wypadły. Dobra. Więc sobie powoli będziemy jechać. O, tutaj działeczka do skrzyni. A nie, to jest Ludwiga, panie. Muszę sobie ten plakat zdjąć. A i oczywiście napiszcie hashtag nowa seria, dostaniecie serduszko. O Boże. No i napiszcie sobie na przykład hashtag, nie wiem, nazwa i wtedy tam wpiszcie nazwę, w którą będzie na tej serii. Dobra. Przejeżdżamy sobie. O Jezu. A, to z tamtej jeszcze tej zostały. Muszę do syna i pójść zobaczyć, czy są czasami tymi workami się nie bawi. Bo te trzy zostały mi tu. Czekajcie. Tak. No i co, no może najpierw sobie przedstawię gospodarstwo. Tutaj mamy drugi wjazd. Tu to jest pole sąsiada. Tutaj mamy wózek do bizonka, bizonek tam. Tu mamy operacyjne. Ursusik, Ursusik. I tutaj mamy sprzęty. No i oczywiście braknie nie nam konarki. To mamy zgrabieczkę, gwiazdówkę, pasowóz, bony, pług. No tutaj tak, żeby tylko się zmieścił. Przyczepa, rozrzutnik. To już rozrzutnik jest nowszy. To tam tak samo pilmet jest nowy. I tak samo Anna, bo Annę dopiero co kupowaliśmy. Tak więc co no. Siadamy i palimy. Czekajcie.
Jedynkę rzucimy. Chodź, otworzyć drzwi. O Polka zahaczyłem chyba. O. Przejdziemy sobie przez silos. Najpierw sobie pojedziemy na jedno pole, bo to żniwa teraz są. No już widać żyto. Żeby tego żyta nie udeptać. Tylko w burakach sąsiada to można. To jest najlepsze. No w ogóle to chyba licznik. Czekajcie, widzowie. Ja to szybko wam ogarnę liczniki i mapkę. O, proszę. I informacje nawet macie o polu. Tak, pani nie mam dostępu do tego polu. A, już wiem dlaczego, czekajcie. Czekajcie, za chwilkę się widzimy. A widzowie, jestem. To wyłączymy sobie.
Ojej. No i sami trzeba coś robić. No tu mało hektarów mamy, bo to teraz jeszcze łąki trzeba będzie we wrześniu skończyć, kosić. Szkoda, że o jest kamień mamy. Właśnie. Kasy wam zapomniałem pokazać, ale to pewnie w następnym odcinku. No, sobie. Boże. Właśnie pierwszy raz siątką, czyli zakłada 60. Tak samo chciałem ten kanał otworzyć, żeby troszkę tak zarobić, nie? O maszyny teraz wyremontowałem. Nikogo tu nie mamy, tak więc jest dobrze. Nie tylko robić, robić, ja tylko sobie tutaj kliknąć, nie? I wiesz.
Mieszkańcy miejskiej dżungli korzystają z uroków bogatego ekosystemu, wyśmienitych miejsc żerowania, niezliczonych okazji do łączenia się w pary, czy doskonałych szlaków komunikacyjnych.
Skorzystaj z oferty kredytowej Alior Banku. Własne M w wielkim mieście i zamieszkaj w miejskiej dżungli. Wybierz lokalizację w Rzeszowie lub 11 innych miastach. Promocja trwa tylko do 30 września. Już teraz odwiedź placówkę banku lub stronę aliorbank.pl. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania kredytu hipotecznego to 8,86%. Alior Bank.
Trzeba powyjeżdżać.
Weekend trzeba się będzie gdzieś wybrać, nie?
No bo samochód to się nie da.
Koniecznie, za chwilę będzie dzwonione, ale jeszcze jedna informacja. Polacy są słabi w finansach, tak przeczytałem. Według najnowszych badań mylimy pojęcia, w ogóle ktoś tutaj nas tak obraża lekko, nie potrafimy liczyć.
No proszę was.
Pisze.
To nie jest tak, po prostu ceny są takie, że czasem to się aż liczyć nie chce.
O, mechanik uciekł mi coś.
Reklama.
RTV Euro AGD.
Najlepsze prezenty na komunie. Teraz w Euro spełnisz dziecięce marzenia.
Ale mega!
Smartfon Motorola Moto G84 5G. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 1289. Teraz za 1199 zł. A dodatkowo 50 zł za każde wydane 500.
I to widzowie szybko sobie podjedziemy.
Zyskaj kod rabatowy na kolejne zakupy.
To chyba wyjedziemy sobie ze szósta
Promocja tylko do środy. Regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Halo, cześć Kryszka.
360.
Słuchaj, ja biegnę. Co? Nie, nie uciekam. Ja biegnę. Do Aldi biegnę, bo tam są teraz super ceny.
Od czwartku do soboty olej rzepakowy.
O.
Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 6,99. Teraz 28% taniej, tylko 4,99 za litr. A tylko w sobotę jaja z chowu ekologicznego jedynie 7,99 za 10 sztuk.
To jest dobrze.
Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Targi książki Empiku. Teraz w salonach aż 60% na drugą tańszą książkę. A na empik.com 10 zł rabatu przy zakupach książek za minimum 100 zł. Promocje dotyczą wybranych tytułów. Szczegóły w regulaminie. A na Facebooku Empiku premierowe spotkania z autorami. Empik.
Marian, a więcej się nie da?
No i da się, Barbara, da się.
To jeszcze mamy.
Przeceny XXL w Media Expert mają przecież.
Przeceny XXL w Media Expert.
Ojej, o Boże.
Na przykład wydajny laptop HP Pavilion 15 do pracy i nauki. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 2999 zł. Teraz za jedyne 2799. Z kodem rabatowym taniej o 200 zł.
Jak życie daje znaki, to Allegro Smart Week. Codziennie sprawdzaj Catcher w apce Allegro. O godzinach 8, 11, 14, 17 i 20 łap limitowane promocje, w tym ofertę dnia za złotówkę. Jak tak, to Allegro.
Teraz w Agacie takie promocje, że usiądziesz z wrażenia.
No naprawdę usiądziesz z wrażenia, bo w Agacie wielka promocja.
O Boże, no to rozrzutnik.
20 rat 0% bez żadnych dodatkowych kosztów.
Dobra, czekajcie,
Albo tysiące mebli i dodatków z rabatami.
pyk, pyk. Będę to zatrzymałem.
Wow! Aż do 40%. Tak! Teraz korzystając z promocji w Agacie oszczędzasz nawet do 40%.
O Jezu.
Tylko do 25 maja.
Naprawdę muszę tą 60 biegi zrobić.
Szczegóły w sklepach i na agatameble.pl.
Agata, kupuj w sklepach i online.
Tylko do 28 maja na super dniach w Obi.
Dobra, jak się udało, może tu.
Meble ogrodowe Tampa o 300 zł taniej. Stół, parasol i 4 krzesła za jedyne 699 zł. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką we wszystkich sklepach Obi 999 zł.
Czekajcie.
Zrobisz to z Obi.
Teraz wziąłem przyczepa letka.
Po reklamie.
Aleksandra Filipek i Mateusz Opyrchał, czyli lepsza połowa dnia w RMF FM.
I jednak ciężka. Dobra, czekajcie, znowu z deski połamę. Są ten rzutnik.
But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. He be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low.
Dobra.
As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light. Look at the situation they got me facing.
Ale ta 60 ma sobie 70 konia, tak więc
Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated
mam chyba 70. 70 na 80.
I'm a low down gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away.
Zasypiemy.
I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know.
Ale taka właśnie. No.
Ja wyłączę czasowiewie. Dzisiaj chyba sobie wypuścimy te dwa pola, bo to nie ma co robić na dwa odcinki. Odcinek już trwa ile? Musiałbym zobaczyć. 17 minut. Dobra. Otworzymy. Jeszcze tutaj sobie klikam i się samo wstawia. Boże, ale szybkie zakończenie. Wiecie co? Czekajcie. Chyba tak jest, to zaczął. To sobie poczepimy wózek do tego, do siątki. Dobra, lecimy.
No i oczywiście przepraszam was z całego serca, no, że nie ma tych odcinków, no, ponieważ kolega robił inne mody i nie możemy już na tamtych serwerach zagrać. Raczej trzeba sobie poradzić. Tak. Już pół zbiornika? A, no to super. To jest objazd. To nikt wysypie. O, kur nie mamy, ale za to piłki mamy. Ja jeszcze w odcinku pusta. No to panie 85 już. Ile tam tu jest? Ten 600.
Sypie to jak szalony. Tak więc ja sobie nie będę tak jakby marnował paliwa, tylko wezmę sypnę. I nasypię tylko. I tak, i tak to będzie w przyczepach trzymane. W krótka nie. Proszę. No co wy tu? Potem po tych żniwach będzie trzeba robić. To pewnie prasować. A w sumie to napiszcie, czy oni jak to było? Nazwa tej serii o nich starożytności wam się podoba. A co ona skończyła jeszcze chyba na polu? Tą stronę.
Tym pięknym akcentem kończymy sobie. I cześć, siemanko, do następnego.